Bardziej to widziałem, jakby światło jakieś przeszło. Nie wiem, czy to nasze lampy.
Patrz, a
Ja
Zabicie.
zabicie, ludzie! Dobra, powiedz nam, kim jesteś.
Jesteśmy przyjaciółmi.
Weź to, przygaś to. Przygaś to.
Jest w środku.
Ja pierdolę. Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj wróciliśmy do opuszczonego domu na wzgórzu, ponieważ miejsce to nie dawało nam spokoju. Ostatnio, kiedy tutaj byliśmy, doświadczyliśmy bardzo dziwnych zjawisk, paranormalnych zjawisk, które no po prostu nam tak w głowie siedziało, że musieliśmy tutaj wrócić. Film z tego miejsca pojawił się tydzień temu, ale dzisiaj będzie druga część. Chcemy tutaj bardziej jeszcze dogłębniej sprawdzić to miejsce. Czujemy, że jest tutaj bardzo silna energia. Energia, która ostatnio na nas wpływała, która ostatnio nas tutaj próbowała przegonić. Zresztą słyszeliście te dudnienie takie było, które właśnie się zbliżało do nas po prostu. Było coraz bliżej i czuliśmy się zagrożeni, dlatego postanowiliśmy się ewakuować z tego miejsca, ale dzisiaj tutaj wróciliśmy. Być może zbliżymy się jeszcze bardziej do tego lasu tam, z którego dochodził właśnie ten dźwięk. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Ja nie przedłużam, lecimy, badamy to miejsce. Dobra, oczywiście tutaj na standardowo na początek tą K2 włączymy, Spirit Talker włączymy, zobaczymy, czy tym razem nam będzie się tutaj coś odzywało. Oddalę się od Adama, bo Adam tutaj w międzyczasie prowadzi live'a na żywo na TikToku, tak żeby nie reagowało po prostu to na tą K2, nie?
No już ja też cofnę.
Bo wiadomo, jak jest internet, to...
No to włącz na próbę, zobaczymy, czy reaguje.
Czekaj, pomału, pomału, byku, bo mnie tu wszystko oślepia. Tryb samolotowy.
Właśnie też.
Porąbane miejscówka, nie? To się tak rozkręci dopiero za jakiś czas, zobaczycie. Czy jesteś tutaj z nami? Ty, nie myślałem, że tam jest jakiś strych.
Nie ma.
Czy jest tutaj ktoś z nami? Słyszysz nas?
To nieznane.
I równocześnie, nie?
W tym samym czasie.
Obserwujemy cię.
To nieznane.
A czy pamiętacie nas? Byliśmy tutaj, no w sumie 2 tygodnie temu tutaj byliśmy.
Tydzień temu.
Czy pamiętacie nas?
Obserwują, czyli tak jak ostatnio to było obserwują, a potem się te huki zaczęły takie.
Tak, ogólnie ta największa energia była tam na zewnątrz, nie? Z tamtym razem.
Tak, ale najpierw tutaj się skupmy.
Tak, tak.
Odebrano mi życie.
Patrz. A co było ostatnio, że zastrzeliła mnie tutaj? A teraz odebrano mi życie.
Tak.
Czyli ewidentnie wskazuje to na to, że doszło tutaj do jakiejś tragedii. Czy doszło tutaj do tragedii w tym domu? Kto ci odebrał życie?
Jasne.
Czy doszło do tragedii? Jasne?
Tak.
Było.
Z opóźnieniem, ale jest.
No zaczyna się robić ciekawie, nie? A czy, jeżeli widzisz nas, czy możesz się zbliżyć tutaj do tego urządzenia z tą lampką, które trzymie w lewej ręce? Możesz to zrobić dla nas, proszę cię. Coś słyszałem.
Wojskowy.
Kto cię zabił? Bo ja pytam, kto cię zabił, nie? Czy kto cię...
Wojskowy.
Wojskowy.
Podczas wojny.
Dobra, wiecie co tu postawię jeszcze?
Cześć, Olga.
Rempoda. Patrzcie. Rempoda tu rozstawimy. Bo ostatnio Rempod też tu reagował, nie?
Mhm.
Czekaj, bo antenę mam.
Nie, nie.
Nie, nie.
Co jest?
Jakie słowo? Nie, nie. Odejdźmy kawałek.
Nie odejmij.
O kurde.
Nie odejmij.
Małżeństwo republikańskie.
Ostatnio, kiedy tutaj byliśmy, zbliżałeś się do tych urządzeń z tą antenką. Czy możesz teraz to również zrobić? Możesz to powtórzyć? Nie wiem, ja mam schizy, bo tu ten las jest, zaraz obok tego, nie? Tutaj nic nie ma. Tutaj jest tylko las i od razu jest granica czeska. I ostatnio właśnie te dźwięki dobiegały z tego lasu tam, nie? Podejdź do tych urządzeń, które tam postawiliśmy, na tym oknie.
No może strasznie rokować, bo jesteśmy przy czeskiej granicy.
Widzisz je?
Dość daleko od jakiejkolwiek zabudowań.
Zbliż się do nich.
<clears throat>
Groby.
Groby.
A ty ostatnio patrzyłeś, nie? Że tu jakiś cmentarz był.
Był tam kawałek dalej, coś tam było, że jakiś cmentarz, nie?
Według Google Maps, no.
Jest incydent.
Incydent.
Tu się coś wydarzyło, to jest niemożliwe. Powiedz mi... Co to?
Co to było? Ja myślałem, że to K2.
Czy
Rajmund.
Nie wiem.
nie, że K2, ja słyszałem takie psi, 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 psi.
A to ja bardziej widziałem.
Co widział? Co robisz?
Bardziej to widziałem, jakby światło jakieś przeszło. Nie wiem, czy to nasze lampy.
Patrz, a
Ja
Zabicie.
zabicie, ludzie, ale mam...
Zaczyna się, nie?
Patrz, co tu się dzieje, patrzcie.
O!
Ale to było...
Widzę ludzki.
Ja akurat zabicie było równocześnie, jak to zaczęło reagować, a zabicie jak ja mam ciary,
Tak.
Ja pierdolę.
nie?
Jeszcze jak mówię, że coś tam widziałeś.
Moja morda.
Dziękujemy tobie, że się zbliżyłeś. Ja nie wiem, co mam powiedzieć, nie?
Zły.
Czy jesteś zły tutaj, że tutaj przyszliśmy? Nie chcesz nas tutaj? Nie wiem, ja się dziwnie czuję, nie mega. To, ale widzieliście, patrzcie, ile to
Wysłuchaj nas.
Co to za budynek? To jest jakby taki stary dom opuszczony przy lesie.
W takim razie słuchamy was. Powiedzcie coś do nas tutaj. Znaczy ciągle mówią, no ale... Albo zbliżcie się do tych urządzeń, jak...
Irytujący.
Irytujący znowu, tak jak ostatnio. No i tu do dalszej części budynku nie ma wejścia, bo jest zabite.
Ale to było grube, nie?
No.
Czy to ty się zbliżyłeś przed chwilą do tego urządzenia naszego?
Też słyszałeś.
Co to był za stuk?
To nie było, to nie jest jakiś ktoś... Ja nie wiem, ja się schizuję tutaj.
To brzmi, jakby to było u góry, a tu niebo jest.
Dobra, wiecie co? Może spróbujmy tutaj tym zrobić SB7 na chwilę.
Mhm.
I pójdziemy tutaj na zewnątrz, gdzie to ostatnio, chociaż tutaj jest grubo już. Ostatnio to tak się nie działo tutaj chyba w środku. Kurwa, gdzie to jest? Auto? Auto tu jedzie?
Mhm. Nie, bo pociąg.
No to... Nie, auto tu jedzie.
Stary.
Gdzie pociąg? Tu nie ma.
Biały cień, dobra dusza, czarny nie.
Nie wiem.
Weź to, przygaś, przygaś to. Przygaś to.
Jest w środku.
Przygaście to. Ale mam plany.
No tam jest. W kamerze tego nie...
Siedź.
Ja pierdolę.
Kurwa, nie ruszam.
Ty, on się chyba zatrzymał.
Ja pierdolę. Ja zatłukę.
Niewolnik.
Weź to. Co? Ale jak ten kot to się?
Nice.
Zaraz będzie wszystko widać.
A nagrywasz to ciągle?
Cały czas?
Tak, tak.
No widzieliście, teraz mieliśmy taką grubą akcję, trochę ktoś tutaj podjechał, wyszedł z auta, się porozglądał. Nie wiem, czy właściciel jakiś, czy ktoś, nie wiem. Ale dobra, jeszcze tutaj trochę zbadamy na zewnątrz, bo tutaj ostatnio było nawet ciekawiej, nie?
Tak, w tym miejscu była największa energia, mi się wydaje.
No, przejdźmy się z K2.
Tutaj już zaraz za tą altanką mamy las.
Ta, ale tam nie, nawet nie ten.
Tutaj dlatego to patrzę to.
Kurde.
No tu nie będzie szło długo wytrzymać.
A ile na telefonie siedzi?
Patrz, ostatnio było na K2, nie? Dobra, włączamy Spirit Talker. Halo, czy jest tutaj ktoś z nami? Ostatnio tutaj mówiłeś do nas. Wpływałeś na to urządzenie, które mam w lewej ręce. Nie bój się nas, przychodzimy w pokoju. Był tutaj również ksiądz, a przynajmniej tak się przedstawiła ta osoba.
No to high-tech. No tak, zacina, bo tu gdzie jesteśmy jest naprawdę słaby zasięg.
Nie wiem, co to było, te auto tutaj, nie? Ale mnie to rozproszyło. Ktoś idzie znowu, kurwa. Słyszysz?
No, jakaś babka.
Ciesz. Byśmy musieli tego rempoda wziąć.
To weźmiemy.
Nie mogę odejść.
Nie mogę.
O, nie mogę odejść.
Dobra, powiedz nam, kim jesteś.
Jesteśmy przyjaciółmi.
O!
Czyli nie mamy się czego obawiać, tak? Tutaj, w tym miejscu.
To moje. Kiedyś tu mieszkałem.
To moje, kiedyś tu mieszkałem.
Czyli dawny mieszkaniec, no.
Na obydwu urządzeniach.
A powiedz mi, byłeś kobietą? Znaczy byłaś <laughs> kobietą czy mężczyzną? Nie rozpraszają te dźwięki tam, nie?
No. Wszędzie coś słychać.
Ale na karwicy nic teraz wtedy było, nie? Czekaj. Proszę cię, zbliż się tutaj do tego urządzenia z tą lampką. Był tu ostatnio ksiądz z nami. Księże, czy jesteś tutaj nadal?
Niżej.
Niżej.
Dobra, nie wiem, bierzemy tego rempoda, idziemy do tego lasu, jak Adam chciał tak, no to, ale weźcie go któryś tam, nie?
Piwnica.
Ja uważam, że to nie jest gówno, no.
Zawieszony, narysowany i poćwiartowany.
Ale jaki monitor duchów, o co chodzi? Dobra, wchodzimy ludzie do tego lasu, gdzie ostatnio właśnie słyszeliśmy te dźwięki, takie te dudnienie, nie?
Później tego wieczoru.
O kurde.
Zobaczymy, czy tutaj faktycznie ten dywan ktoś trzepał, jakiś duch. Nie no, żartuję już w tym.
Kajtek.
Kajtek.
Idziemy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Dobra, czy jest z nami tutaj ktoś w tym lesie? Jakaś istota, jakiś byt, który chciałby nawiązać kontakt?
Kto może mi pomóc?
No postaramy się.
W jaki sposób
Jak się masz?
moglibyśmy tobie pomóc? Kim jesteś?
Niewygodny.
Znowu coś słyszę. Posiedź tam.
Było stąd bardziej.
Nie, chyba tam jakieś zwierzę chodzi. Bo ludzie. No tam coś wchodzi.
Możesz przenieść lokalizację.
O kurde. Tylko gdzie się mamy przenieść?
No słyszę tam coś, jakieś takie buch, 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 tak jakby kopyta jakieś.
Nie lubię lasów, wam powiem. Ja od momentu, kiedy mnie te dziki zaczęły...
Zagrajmy w grę. Australia.
W jaką grę?
Patrz, świeć.
Jest, no jakieś zwierzę to jest.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Idzie do nas. To co, wracamy do góry?
No gdzie?
Jak?
Jakby to
W dół nie masz wyjścia. To jest jedyna droga wyjścia.
Jak? No to patrz, patrz!
Co?
Ja
To co, Jacob idzie?
Co to było?
No nic, no na K2.
Byku? Ja pierdolę.
Co jest?
Ja się tych zwierząt bardziej sram niż ludzi.
No tak, no bo to jest właśnie najgorsze.
No ale gdzie jest zwierzę? No gdzieś tu, kurwa.
Najgorsze są zwierzęta.
Chuj, no idziemy, no co zrobimy, no.
No nic, no.
Trzymać się dość blisko i będzie git.
Ale i tak za takich od pierwszego momentu. Jak powiedział?
No, nie wiem.
No gdzieś staniemy tu tak czy siak tym.
Przewodnik.
No tam staniemy przy tej drodze. Tam też była energia przecież. Niewielka.
Głupiec.
To tutaj może coś rozłożymy przy tym lesie, na tej stole, nie?
Dobra, tu rozukładamy. Jak to ma w tym lesie, to
Nie mogę mówić.
gówno pieprzone. Zrobimy tą sesję z tym SB7, zobaczymy co tutaj, czy coś tu będzie gadało. Słyszymy ciebie! Kim jesteś? Czy te dźwięki, które pochodzą z tego lasu, wydajesz ty? Tak było. Tak, chyba. Czy jesteś kobietą? Kim lub czym jesteś? Czy grozi nam tutaj coś?
Nie wiem. Tam jakby coś słyszałem. Nie wiem, ja tu nie czuję tej energii, jakoś tam bardziej ona była, nie? To co robimy?
Możemy jeszcze tam podejść.
No to chyba, że idziemy jeszcze tam na chwilę, no nie musimy wchodzić do środka, tylko...
No idziemy, idziemy, bo tam była największa energia. Ale warto było sprawdzić, nie?
Może to na razie zatrzymać.
Ten las.
Widzowie, wróciliśmy jeszcze tutaj pod ten dom, bo czujemy, że tutaj ta energia jest po prostu najwyższa.
Czekajcie chwilę.
Znowu to światło gaśnie.
David.
David.
Wow.
Dobra, Jacob, tu świeć, tu
Dawid?
Do ciebie, Dawid.
Jacob.
To trzymaj, położysz jeszcze ten poda.
Ale trochę dalej, żeby nie zakłócać.
Czekaj pomału, bo to... Puh.
I tam ochrona kogucika.
Dobra, jeszcze raz tutaj się skupimy. W tym miejscu tu stań, Jacob, że...
Jaki pewien.
Może to znowu usłyszymy to dudnienie, bo jesteśmy w tym samym miejscu co ostatnio. Ostatnio właśnie w tym miejscu staliśmy i z tego lasu tam słyszeliśmy takie bu, bu.
Judezy.
O kurwa.
Co to kurwa?
Bo świecisz, Jacob.
Jak w tej, jak to się nazywa?
Co?
W tej świniarni całej.
Ja pierdolę.
Co tu kurwa, jakieś szerszenie?
No.
Kurwa mać, no to już chuja zrobimy tu.
Jak w tej świniarni. <laughs> Jak nas użre.
No bo świecisz, weź to zgaś.
Ale straszy tego. Myślisz, że odleci? Dobra, na chwilę wyłączymy, ale wątpię, żeby to odleciało.
Chaos, kurwa. Taki chaos. To miejsce jest
No i...
Idź do wieczności.
to jest... To miejsce nas samo tu wygania, co nie?
No.
Tu owady, tu samochód.
Takie zwierzęta.
Powiedz nam, czy nie chcecie nas tutaj, bo ciągle nam tutaj coś przeszkadza. Czy mamy sobie pójść?
A może potrzebujesz czegoś?
Świeć, świeć.
To pachnie.
Czy możesz się zbliżyć do tych urządzeń, które tam stoją na tym oknie? Czuję, że tu jesteś z nami. Czuję twoją obecność. Czy możesz dla nas to zrobić, się zbliżyć tam? Czy możesz wydać ten dźwięk, który wydawałeś ostatnio? No mam nadzieję, że to ty.
Chcę zostać.
Czekajcie, bo my nie robiliśmy jeszcze obrazów, nic takiego.
Słyszę cię.
Pokażesz nam się? Wpłyń na to urządzenie, które mam w prawej ręce.
Chcemy ciebie ujrzeć. Kury. Co to było? Słyszysz to?
Drą mordę.
Nie, no to zwierzę jakieś. Wpłyń na to urządzenie, proszę cię.
Błogosławiony.
To może tu przejdziemy jeszcze pod te drzwi.
Tam gdzie ostatnio.
Tutaj, nie?
Słyszysz ją.
A może tu jesteś z nami?
Co to jest?
Może o K2 pyta.
Nie wiem. Takie urządzenia, dzięki którym nawiążemy z wami kontakt. Wystarczy, że się zbliżycie do nich. Wiemy, że tu jesteś, czujemy twoją obecność, słyszymy ciebie. Proszę cię, zbliż się do tych urządzeń, które tam rozstawiliśmy przed tymi drzwiami. Daj nam znak.
Chodź tu.
Jesteśmy tutaj, dokąd mamy pójść? Przygaś cień światło, może tu się światło obawia mój. A może teraz jest tobie łatwiej się tam zbliżyć? Nie obawiaj się tych urządzeń, pokaż nam tutaj swoją obecność. Podejdź do nich.
Kuba.
Ho!
O kurczę.
Był David i Kuba, nie? No jaja, nie?
No, jeszcze mojego imienia tylko nie powiedział.
Dobra, możesz zapalić, bo tutaj tak widzę, że to... Jeszcze tu chwilę za ten USB 7 włączę. Słyszeliśmy, że jest tutaj Kuba. Kuba, co robisz w tym miejscu? Czy mieszkałeś tutaj? Nie.
Diabeł.
Kim jesteś?
Czy doszło tutaj do tragedii? Czy jest z nami tutaj starszy mężczyzna? Ilu was tutaj jest?
Jest jedno.
Ile?
2 dni temu.
Czy mieszkaliście tutaj?
Biegnie teraz?
No.
Mamy teraz wieczno.
Co? Czekajcie jeszcze na chwilę tego Spirit Talker włączę i... Pokaż nam tutaj... Kurwa.
Nagle się zwierzę odpaliło.
Ten ptaszor.
<laughs> Siemanko, Wika.
Pokaż nam tutaj swoją obecność w tych urządzeniach, a damy tobie spokój.
Mówić.
Pójdziemy sobie. Tylko daj nam w ten sposób znak, że tu jesteś. I pójdziemy sobie. Damy tobie spokój. Tam jakby na początku to było takie silniejsze, tak. Teraz się jakoś uspokoiło to wszystko. Wydaj jakiś dźwięk, tak żebyśmy to słyszeli. Taki głośny dźwięk.
Spotkanie.
Co myślicie o tym?
To mi się wydaje od momentu, jak to auto przejechało, nie?
Te auto jakby to wszystko rozproszyło, nie?
To i później... No.
Chociaż no działo się coś tam, nie powiem, ale...
Tak, tak.
Czy możesz mnie poczuć?
Na początku to było takie, już widziałeś, nie? Silne, nie? Takie...
Obserwuję cię.
Zaczyna się, znowu to obserwujecie.
No, to już po raz któryś, nie?
To proszę cię, jesteś tutaj, obserwujesz nas. Nie obawiaj się, podejdź tutaj.
Jesteś z powrotem.
Tak, przyjechaliśmy z powrotem.
I zbliż się do tych urządzeń, które tutaj stoją przed tymi drzwiami. Nie bój się ich, nie bój się ich, ani się nas nie bój.
No, to nie będziemy tego przeciągać, bo mnie jakoś rozproszyło te auto tutaj.
Nie tylko ciebie, bo to od tego momentu się zaczęło to wszystko
No to najbardziej.
No.
tak jakby walić, nie?
Drodzy widzowie, w tym miejscu będziemy się z wami żegnać. Miejsce to nas zaskakuje za każdym razem, kiedy tutaj jesteśmy. Tym razem również było ciekawie, jednak jak widzieliście, no ten samochód tutaj, który podjechał, nie wiem, czy to był jakiś właściciel tutaj tego miejsca, czy po prostu ktoś się zainteresował tutaj przejeżdżając. No przeszkodził nam i jakoś to już potem, no trochę tak słabiej jakby było, nie wiem, takie miałem wrażenie. Ale mimo wszystko jest tutaj jakaś energia i kolejny raz potwierdza się to, że w tym miejscu mogło dojść do jakiejś zbrodni, jakiejś tragedii. Ktoś tutaj został zabity. Nie wiem, mam takie odczucie, że mężczyzna tutaj zginął. Jeżeli ten materiał wam się podobał, dajcie znać w komentarzu, dajcie znać, co wy sądzicie o tym, co tutaj zarejestrowaliśmy. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podobało, udostępnijcie ten materiał, a my się widzimy już w kolejnym materiale. Siema.